I bazwirucha cimuśk psem rodziła.
Nie rozumiem.
Nigdy go nawet nie widziałem, a co dopiero mówić, gdzie mieszka.
Co za wariat. Nie dość, że sepleni, to jeszcze gada od rzeczy. Mówiłeś, że go znasz.
Psiścy go znają. Gdzie słysienia. Jak ty nie jesteś łowcia głów, to po co ci on?
Polują na niego łowcy? Dlaczego?
No psie cecaluśki ciaś mówię.
Ja tylko jestem tu na prośbę jego ojca. Nieważne, to wszystko i tak jest jakieś pokręcone. Ten Shadou jest jakimś bandziorem, że go ścigają?
Ni.
Nie, a więc kim?
Właściwie nie wiem. Z caluśkiego kontynenta psi bywają łowci głów, wielu z nich już gryzie ziemię.
Naprawdę? Myślisz, że on się ich pozbył?
Mozie. Nie interesi mnie to zbytnio. Żyjem z dala od miasta, a tamaś hucy od plotków. Może tam się czegoś dowieś.
Zaprowadzisz mnie tam?
Ciemu ni, jutro, jak zwirucha opadni.
Ech, może jednak jest ktoś inny o tym imieniu.
Żadna mateczka tak dziecioka by nie nazwała, jakby tak, to ciesarscy już by pochwycili. Cesarz chce mieć go żywego. Idzie spać, porcnik.
Wystarczy Nirti. Dobranoc, Virgil.
Dobranoc siejaku.
Twoje lekarstwo zadziałało jak czary, czuję się świetnie.
Cieszę się.
Powinienem ci się jakoś odwdzięczyć za wszystko, ale nie mam za wiele pieniędzy, ani nic specjalnie cennego.
Wyluzuj siaraku, będzie kiedyś okazja, a na razie musimy śpieszyć przed kolejna zwirucha. Ojej. Patrz siaraku, gójskie majchewniki. Ale ich dużo. To dobry znak.
Nirti. N, I, R, T, I.
Przepraszam, ale nie znam literów.
Nie o to chodzi. Co to za marchewniki?
Kwitni, widzi to? Będzie wiosna.
Świetnie, nie mogę się doczekać, ale mam nadzieję, że do tego czasu znajdę Shadou.
Nie będzie ci łatwiutko. Ciesarscy i łowcy od latków go szukają, bez skutku.
Cholera, ale mam orzech do zgryzienia. Ale bez niego nie mogę wrócić do ojczyzny.
Dlaczemu?
Długa historia. Virgil, wierzysz w demony?
Ni.
Ja chyba też nie.
Ale wiezie w aniołki.
Aniołki powiadasz. Mógłbym się domyślić, że skoro jego syn miałby pomóc w naszej sprawie, to na pewno nie jest dzieckiem, ale Jeremus chyba trochę świruje.
Cio, znasz Jeremusia?
Tak, a co?
Psiecie to tutejsi bohater.
Jak to?
Nie wie, był wodziem powstania niewolniczków. Dzięki temu staj cesarz zniósł niewolnictwo i teraz wilki są wolne.
A to padalec, nigdy nic o sobie nie mówi.
A siadł to jego sin?
Przybrany.
I z czego się śmiejesz, białachu? Daleko jeszcze?
Tiochem, ale niedługo będziem widać wiezie Gox.
Gox to jest to miasto?
Tak, Gox jest najwięksi zaraź po naszej stolicy, Kagarimie. Popatrz, siaraku. Oto Gox.
Niesamowite, nigdy nie widziałem tak ponurego miasta.
Jest ponuje i niebezpieczne. Mówią, że infoja. Nie, infucja.
Informacja?
Tak, informacja jest na wagę złota. Łowci może coś widzą, ale mogą zrobić ci krzywdę.
Wygląda na to, że bardzo boisz się tych łowców.
Siomy źli, zabijają zwierzęta i straszą inne wilki. A jak myślą, że ty coś wiś, to wygajną cio wieś, a potem w łeb dadzią.
Więc pewnie nie pójdziesz tam ze mną.
Ni, musiem wiacać. Oj siajak, a cioty zjobi z kulką.
Faktycznie, może lepiej nie brać jej ze sobą, jak myślisz, kuleczko? Może zostawię ją z tobą, w końcu nie zrobisz jej krzywdy.
Naprawdę? I będę mógł się z nią bawić?
Oczywiście.
Nie martw się, porcnik. Jak ty chciałbym jej znaleźć, to ja znajdę ciebie.
A więc żegnaj, Virgil. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy. O mamuśku, jak ty ładnie pachniesz.
Może to te majchewniki?
Może. Do zobaczenia, białachu. Papa, kuleczko.
Cześć siary porcniku.
Cóż za ogromne budowle, wierzyć mi się nie chce. Nawet nasz królewski pałac nie jest tak wielki jak te wieże. Zastanówmy się, od czego tu by zacząć. O, tam jest jakieś obwieszczenie. Bingo. No, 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 czyli jednak Virgil się nie mylił. Do watach wszech i wobec list gończy kierowan przez samego nam najmiłościwszego cesarza, Asparo III poświadczony. Poszukuje się wilka śnieżnego, Shadou Tantalor zwanego. Śmiałek, co ów wilka przed oblicze najjaśniejszego, żywego i bez uszczerbku na zdrowiu doprowadzi, milionem sztuk złota obsypan zostanie. Napsał rok, milion sztuk. Toż to nawet wielcy radni tyle w skarbonce nie mają. Shadów w szkarłat zazwyczaj odziany, z futra niczym sobole wyglądające, postura jego smukła, a wzrok przenikliwy, na oko 19 wiosen po świecie chodzący. W pobliżu gór Tantalor zazwyczaj widzian.
Patrz bracie, znowu jakiś pustynny lis się przybłąkał.
Co?
Ty. Krótkosierściuch. Szukasz guza? Co?
Jak mnie nazwałeś, gnojku?
Tak jak słyszałeś, szarodupie.
Zjeżdżaj na swoje piaski. Nie potrzeba nam tu kolejnych łowców.
A wąchajcie mnie pod ogon skunksy.
Co tu się dzieje? Znowu wymatoły? Wynocha, albo popieszczę was moim siepaczem. A ty, na drugi raz lepiej się pilnuj, jak będziesz łaził sam, to prędzej czy później ktoś wbije ci nóż w plecy.
O rany, dzięki za ostrzeżenie, ale jestem już dużym chłopcem.
Nie widziałem cię tu wcześniej. Hej, ty chyba nie jesteś łowcą, mam rację?
Porucznik waranckich oddziałów patrolowych, Nirti.
A więc żołnierz, jak miło. Kapitan straży Bamubar, a to mój ordynans, kapral Orlan. Witaj w mieście Gox, poruczniku. Co cię tu sprowadza, bo chyba nie cesarska nagroda.
Cholera, jak powiem, kogo szukam, to na pewno mnie oleje. Trzeba to załatwić dyskretnie. Och, zapewne znasz, kapitanie, słynnego w tych stronach Jeremusa z Lotrii.
Któż by nie znał?
Jest on obecnie majordomusem jaśnie oświeconej Wielkiej Rady Waranckiej. Mniejsza z tym, wojna z czerwonymi psami toczy nasz kraj, a z dnia na dzień konflikt zaostrza się. Pan Jeremus powierzył mi dobycie targu z członkami Gildii Normandzkiej.
Takie buty, rozumiem. Ale nie masz szczęścia, poruczniku, gildia wyruszyła na zachód jakiś czas temu.
O ja nieszczęsny, cóż teraz robić?
Możesz ruszyć za nimi, ale wkrótce będzie wiosna, więc pewnie niedługo wrócą. Nie łam się, żołnierzu, lepiej napijmy się normandzkiego grogu, Orlan stawia.
Ależ kapitanie.
Dla mnie bomba.
Dwa razy jagnięcina z kaszą.
Dwa razy jagnięcina z kaszą.
Dzik po nordmancku.
Dzik po nordmandzku. Nie zwykłem siadywać w karczmie z przybyszami. Nie żebym ich nie lubił, ale w ostatnich latach zazwyczaj zjawiają się tu w jednym celu.
Rozumiem. Zapewne ciężko zapanować wam nad tą całą hołotą.
Ha, żołnierz żołnierza zrozumie.
Ale patrząc na tamtych dwóch, chyba nie tylko łowcy sprawiają kłopoty.
Te młokosy? Każdy, kto ma chrapkę na nagrodę, nie lubi obcych. Więc mówisz, że nic nie wiedziałeś o nagonce na tego wilka.
Nic a nic, ale widzę, że zrobił tu spore zamieszanie. Dlaczego wasz cesarz daje milion sztuk złota za niego?
To jedno z najczęstszych pytań. Wiesz, Normandia jest bogatym krajem, choć dość odizolowanym. Słyszałem wiele plotek, podobno ten Shadou bywał na cesarskim dworze. Jedni powiadają, że pokłócił się z młodym cesarzem, inni, że go skompromitował, jeszcze inni, że próbował go zabić. Ja słyszałem od przyjaciela z cesarskiej straży, że cesarz chce dzięki niemu wyrwać Normandię z izolacji i przeprowadzić ekspansję na kontynencie.
Co? To szaleństwo.
Asparo III jest młody i podobno ambitny oraz zarozumiały. Faktem jest, że musi mieć szalenie ważny powód, by ofiarować łowcy tyle pieniędzy.
Czyżby potrafił coś niezwykłego?
Poruczniku, rozejrzyj się wokoło, kogo widzisz? Ci wszyscy obcokrajowcy. Lisowczycy. Lotryjski mnich i ten dziwaczny wilk z kocim ryjem. Są nawet siostrzyczki z Lione. Widzisz tylko garstkę, nikomu jeszcze się nie udało.
Kapitanie, a ten olbrzym z lasów amebyjskich?
Daj spokój, Orlanie, gość ma jakiegoś świra.
O co chodzi?
Wielkolud, którego widzisz przy ladzie, twierdzi, że widział Shadou, a nawet z nim walczył.
Walczył i żyje. Ale nie mówi, gdzie to było, mądrala.
Co w tym dziwnego?
Co dziwnego? Wiesz, jak skończyli łowcy, którzy go spotkali?
Cóż, zgaduję, że wielu z nich już gryzie ziemię.
Zostali wybici do nogi.
Do tego poszatkowani.
O mamuśku, i nic nie robisz w tej sprawie?
Słyszałeś, Orlanie? Czemuśmy wcześniej na to nie wpadli, może nawet zgarnęlibyśmy nagrodę. Na główkę upadłeś, Warantczyku? Miałbym rzucić służbę w mieście i ganiać za jakimś cudakiem w czerwonym gajerku? Nie słyszałem, aby stwarzał niebezpieczeństwo mieszkańcom Normandii. Łowcy sami prosili się o guza. Zamierzasz pozostać w Gox, poruczniku?
Na razie nie mam wyboru.
W takim razie życzę ci szczęścia w twojej misji i w szukaniu gospody także.
Może być ciężko o tej porze roku.
Muszę wracać do koszar. Do zobaczenia, poruczniku.
Tymczasem, kapitanie. Jest gorzej niż myślałem, ale przynajmniej mam jakiś trop. Hej, fajne wdzianko. Spytam tego. O, gdzie on się podział? Oberżysto. Gdzie jest ten wielki wilk, który tu siedział?
Spokojnie stary, jak masz do niego pytanko, to wpadnie tu jutro, od tygodnia nic nie robi, tylko wódę chleje. Tylko rano, jak będzie trzeźwy.
Dziękuję. A macie wolne pokoje?
Przykro mi stary.
No nic. Na razie.
Tam jest.
Wszystko zajęte.
Cudownie, tylko tego mi było potrzeba. Poszukam gdzie indziej. Ale zimno. Nie mam grubego futra, aby spać na mrozie.
Przykro mi, kochanie. Nawet stodołę mam przepełnioną.
Spadaj, bucu.
Co za chamstwo. Łaski bez, ty świński ryju. I pomyśleć, że gdybym był w domu, to Londa już szykowałaby posłanie. Ciekaw jestem, co porabia moja duszka. Znowu nos mnie swędzi? Przynajmniej przestało sypać. Co to, jakie dziwne niebo.
Orion jest dziś niespokojny.
Jesteś w pułapce, Shadou. Sam grzecznie przyjdziesz, czy mamy się przespacerować?
Wasz upór chyba nie daje mi wyboru.
Co tam mamroczesz?
Jesteście irytujący.
Twice I turned my back on you. I fell flat on my face but didn't lose. Tell me, where would I go? Tell me what led you on, I'd love to know. Was it the blue night gone fragile? Was it above the moon? In wonder steady gone under? Was it the light waves so frightening? Was it a two wheels?